Proszę Państwa, Rafał Kosno po prostu ma jakiś tam z wideo, normalnie ćpa i ten mówi o jakichś tam, nie wiem, o jakichś tam wynaturzeniach i w ogóle, że on lubi dzieci i tak dalej. Rafał Kosno to się chwali tym, że zna Mariana Kowalskiego i tak dalej, i Czechetkowicza, i Kononowicza, którzy się już ośmieszyli, tak samo Marian Kowalski, że zna Szura Sendeckiego i tak dalej. I on się tym chwali, jak kurde, jak gej. A w ogóle Rafał Kosno to jest gejem tak naprawdę. Wszyscy musicie wiedzieć, że on jest zwykłym gejem. Ja wzywam go na debatę. A jeżeli nie chce tej debaty, to znaczy, że jest tchórzem. Powiedz mi to w twarz. I na pewno byś przegrał. Bo twoja rodzina jest ubecka. A Dawid Rolewski i Patus ma romans z pamiętniczkiem, więc Rafale Kosno, który jesteś zwykłym gejem, już cię gejostwo po prostu doprowadziło do choroby, to chcę jedną rzecz ci powiedzieć. Wynoś się do Izraela. Ty geju, który nic nie umiesz.